Zapraszamy do nas Bartłomieja Kurczewskiego. W sobotę jego rywalem będzie Grzegorz Szulakowski, kategoria siedemdziesiąt kilogramów. Bartek Kurczewski dziś obchodzi urodziny, tym bardziej należą się brawa. Nigdy nie przegrał przed czasem. Cztery wygrane w pierwszej rundzie. Miał się bić z Szulakowskim już wcześniej. Będzie się bił w sobotę.
I like that boom boom pow. Them chickens jocking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I'm sold three thousand eight. You sold two thousand late. I got
Bartek Kurczewski to jeden z najbardziej widowiskowych zawodników walczących w kategorii lekkiej. Kto miał okazję oglądać jego pojedynki, wie, że czasami zakręci się noga, zakręci się backfist, poleci kolano. Także zawodnik, który stawia nie tylko na perfekcyjne zwycięstwo surową taktyką, ale zawodnik, który z każdego pojedynku chce być zapamiętany jako ten najbardziej widowiskowy. A starcie na K S W trzydzieści sześć z Szulakowskim na pewno gdzieś nabiera dodatkowych smaczków. Panowie nie pałają do siebie sympatią. Polecam śledzić profile społecznościowe obu zawodników, gdzie bardzo często robią do siebie całkiem zabawne wycieczki. I warto zwrócić na tę klasa skarpetki, które Bartłomiej Kurczewski zabrał ze sobą na media trening. Wielki fan blok ekipy.
A w Złotych Tarasach czas wszystkim umila muzyka wypływająca z serca i duszy. D J Malina!
Po krótkiej rozgrzewce przyszedł czas na tarczowanie, a tarczuje nie kto inny jak również świeży nabytek Federacji K S W w kategorii piórkowej do sześćdziesięciu sześciu kilogramów Marcin Wrzosek, który na ostatniej gali K S W w imponującym stylu po bardzo dobrej walce obu panów zwyciężył Filipa Wolańskiego. Dzisiaj w roli trenera Bartłomieja Kurczewskiego. I mamy pierwsze kombinacje wykończone mocnymi kopnięciami. Bezwzględnie te wysokie kopnięcia będziemy oglądać również podczas gali w Zielonej Górze. Już w tę sobotę.
three thousand eight, you sold two thousand late. I got that boom, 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 that future boom, boom, boom. Let me get it now.
Bartłomiej Kurczewski debiutował w organizacji K S W na gali z numerem trzydzieści trzy. Tam zmierzył się z doświadczonym weteranem, wciąż bardzo aktywnym i bardzo skutecznym w organizacji K S W Łukaszem Chlewickim. Przegrał ten pojedynek przez decyzję, a więc tym bardziej teraz w sobotę będzie chciał udowodnić, że walka dla największej polskiej federacji M M A nie jest przypadkiem i zasłużył na miejsce w elicie. Kopnięcia w parterze w głowę rywala oczywiście zabronione. O tych zasadach również Państwu opowiemy. Będzie chwila na to, aby zaprezentować techniki dozwolone, niedozwolone. Myślę, że na pewno gdzieś tu jest, jest przynajmniej jedna osoba, która nigdy nie oglądała pojedynków M M A i z chęcią dowiedziałaby się, na czym ten piękny sport polega. Kolano na wykończenie akcji w wykonaniu Bartłomieja Kurczewskiego, tak jak wspominałem, absolutnie nieprzypadkowe. Ja myślę, że Kura z chęcią by tu pokazał jakieś latające kolano, jeżeli tylko nas słyszy, tak jest! Jeżeli w ten sposób zwycięży swój pojedynkiem z Grzegorzem Szulakowskim, to włodarze K S W będą musieli szykować bonus za nokaut wieczoru.
Dziękujemy serdecznie. Bartłomiej Kurczewski.